Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to kolejna odsłona podcastu BSS bez tajemnic. Dzisiaj odcinek Kim ONI są, a moim gościem jest Agnieszka Jarosz z ACCA. Cześć, Agnieszko.
Cześć Wiktorze, witam Państwa.
Słuchaj, ACCA dla osób związanych z finansami jesteście bardzo znaną organizacją, ale dla ludzi, którzy mogą nie mieć styczności ze światem finansów, możecie być kimś zupełnie nowym do poznania. No to zróbmy mały krok wstecz i powiedz nam, czym zajmuje się ACCA i skąd pochodzi ta organizacja.
No to musielibyśmy wziąć duży krok wstecz, bo ACCA jest organizacją, której historia sięga 1904 roku i musimy się cofnąć do Wielkiej Brytanii, ponieważ tam mamy swoje korzenie, czyli do kraju, gdzie kwalifikacje zawodowe i pewna klubowość tych kwalifikacji jest specyfiką. Wtedy to dostęp do zawodu specjalisty z zakresu finansów, accountanta, był bardzo silnie regulowany. I ACCA było tą pierwszą organizacją, która postanowiła postawić na egalitarność dostępu do zawodu, uwolnić dostęp do zawodu, postawić na rozwój kompetencji, postawić na dostęp do zawodu oparty na konkretnej wiedzy i konkretnych umiejętnościach. I te podstawowe wartości takiego wolnego dostępu do zawodu są z nami cały czas. Ta równość dostępu również jest taką podstawową wartością, którą my się kierujemy, czyli każdy, kto ma odpowiedni poziom wiedzy, udowodni to poprzez zdanie egzaminów, udowodni adekwatne doświadczenie zawodowe oraz potwierdzi również swój profesjonalny i etyczny stosunek do zawodu, może być dumnym posiadaczem kwalifikacji ACCA i być członkiem tej organizacji. Więc taka jest geneza i te podstawowe wartości są z nami cały czas. Jest to organizacja w tej chwili oczywiście wywodząca się z Wielkiej Brytanii, ale działająca bardzo szeroko, globalnie, w ponad 120 krajach jesteśmy obecni i dosyć mocno rozpoznawalni w świecie właśnie finansów.
1904 rok, czyli tak szybko licząc, patrząc na dzień dzisiejszego nagrania, to macie 118 lat, czyli całkiem sporo bym już powiedział. Mało która organizacja ma tyle lat, jeśli chodzi o w ogóle usługi biznesowe jako takie. Słuchaj, no dobra, Wielka Brytania początek, ale ty jesteś w Polsce, więc ACCA jest obecne w naszym kraju. Od kiedy?
Jesteśmy tutaj już ponad 18 lat, to znaczy mamy tutaj biuro. Aczkolwiek ACCA trafiło do Polski znacznie wcześniej, ponieważ trafiło tutaj razem z naszymi członkami, gdy tylko uwalniała się gospodarka w latach 90., no to pierwsi członkowie wracali lub emigrowali jako ekspaci do Polski i wtedy rozwijała się ta kwalifikacja. W pierwszej kolejności były to te duże firmy audytorskie i to w nich można było znaleźć naszych członków i studentów. Teraz w zasadzie wszędzie tam, gdzie jest dział finansowy, to można znaleźć członka ACCA.
To teraz może skupmy się troszeczkę na tych waszych członkach, bo dobrze jest zrozumieć tą społeczność, którą wokół siebie budujecie. Okej, organizacja ma 118 lat, od 18 mniej więcej jesteście w naszym kraju. Wcześniej było to poprzedzone tymi, nazwijmy to, relacjami międzynarodowymi, ale stworzyliście pewną społeczność tutaj u nas w kraju. Kto ją tworzy? Kim są osoby, które tworzą waszą społeczność?
W ACCA społeczność tworzą z jednej strony członkowie, czyli posiadacze kwalifikacji, pełnej kwalifikacji ACCA. W tej chwili jest to ponad 2200 osób oraz osoby, które są na drodze do zdobywania tej kwalifikacji, czyli przyszli członkowie, których jest prawie 4,5 tysiąca. Zdobycie kwalifikacji ACCA nie jest takie proste, ponieważ trzeba zdać 13 egzaminów, potwierdzić adekwatne doświadczenie, co najmniej 3-letnie doświadczenie zawodowe i zdać tak zwany moduł etyczny, więc ta droga może rzeczywiście chwilę zająć. Dlatego dosyć wyraźnie dzielimy tę naszą społeczność na te osoby, które już są posiadaczami kwalifikacji i które są na drodze do zdobywania tej kwalifikacji. Grupa ta jest dosyć liczna. W krajach, którymi tutaj zarządzamy z biura w Polsce, czyli Polska, Ukraina i Bałtyki, to ponad 10 tysięcy osób społeczności ACCA, czyli osób, które mówiąc kolokwialnie, mają dobre, bardzo dobre rozeznanie w świecie finansów, bardzo szeroką wiedzę z zakresu zarządzania finansami, kontrolingu, rachunkowości, podatków, audytu. To są również osoby świetnie przygotowane do pełnienia funkcji menedżerskich, wysokich funkcji zarządczych, team liderów. Około 20, między 20 a 25% osób, które są zrzeszone w naszym stowarzyszeniu, to dyrektorzy finansowi. Więc mówimy o wysokim szczeblu profesjonalistów w zakresie finansów, rachunkowości i zarządzania.
13 egzaminów.
13, tak.
Można to zrobić krócej. Większość osób, które są posiadaczami kwalifikacji ACCA, to osoby również z akademickim wykształceniem w zakresie finansów i rachunkowości i wtedy tych egzaminów jest rzeczywiście do zdania mniej. Od mniej więcej 9 do 4, w zależności od tego, jakie studia się kończyło. Krócej mają też biegli rewidenci, więc wszystkie my rozpoznajemy doświadczenie, które już zostało zdobyte. Zarówno na drodze akademickiej, rozpoznajemy inne kwalifikacje zawodowe, więc jak najbardziej można sobie tę drogę skrócić. Niemniej jednak co najmniej 4 egzaminy trzeba zdać w ACCA. My musimy być pewni, nadając ten tytuł, że ta wiedza jest rzeczywiście na najwyższym poziomie, że jest to wiedza aplikowalna. To, co bardzo często podkreślają nasi członkowie i studenci, to mówią, że to nie są egzaminy dla egzaminów, tylko bardzo często te egzaminy ułatwiają im potem pracę, przyspieszają pracę, usprawniają procesy. Wielokrotnie słyszałam od osób, które podchodziły do egzaminów ACCA, że budowały te podobne case'y w swoim miejscu pracy i to znacznie ułatwiało im potem realizację zadań. To jest coś bardzo praktycznego, coś, co natychmiast przekłada się zarówno na naszą karierę zawodową, rozwój, kompetencje, jak i takie codzienne zadania wykonywane w pracy.
A gdybym ja tak jako świeżak chciał wejść w cały ten cykl, te 13 egzaminów, te wszystkie poziomy, żeby przejść, ile by mi to zajęło czasu?
Wiktorze, jako świeżakowi doradziłabym Ci zrobić to po kawałku. Mianowicie ACCA podzielone jest na takie śróddyplomy i w pierwszej kolejności zalecałabym Ci przyjrzeć się dyplomowi, który się nazywa Diploma in Accounting and Business. To są pierwsze 3 egzaminy, do których możesz przygotować się zdalnie i zdać je zdalnie. Powinno Ci to zająć około pół roku. Są to 3 egzaminy, które bardzo dobrze wprowadzają w świat rachunkowości i finansów, które budują taką bardzo solidną podstawę, jeżeli chodzi o te kompetencje. Bardzo często są to egzaminy, które realizowane są przez osoby pracujące w shared serwisach. Wiemy, że do shared serwisów często trafiają osoby, których kompetencje finansowe były drugim kryterium rekrutacyjnym, możemy tak powiedzieć. Na przykład kierowane w pierwszej kolejności były to osoby rekrutowane na przykład z powodu umiejętności lingwistycznych. W związku z tym na przykład ten Diploma in Accounting and Business to jest taka świetna baza do tego, żeby nie posiadając adekwatnego doświadczenia i wykształcenia finansowego czy rachunkowego, możemy taką pracę wykonywać naprawdę z solidnymi kompetencjami. Więc to powinno zająć nam około pół roku do roku, w zależności od tego, jak silną mamy motywację. Potem kolejne egzaminy, to już są egzaminy, które my nazywamy egzaminami z poziomu skills, czyli tutaj już trzeba wykazywać konkretne umiejętności. One są zbudowane na case'ach, tych egzaminów jest 6. Też w zależności od tego, jak bardzo jesteśmy zdeterminowani, możemy je zdawać 4 razy w roku, więc jakby 4 razy w ciągu roku możemy podchodzić do egzaminów ACCA. Załóżmy, że ktoś jest zdeterminowany, aby zdawać jeden egzamin w sesji, czyli to jest kolejne półtora roku. Wreszcie 4 egzaminy z poziomu Strategic Professional. To są egzaminy już zupełnie oparte na case'ach, które potwierdzają już umiejętności też strategicznej analizy, umiejętności menedżerskie, liderskie, potwierdzają i rozwijają, bo to też jest bardzo istotne. Łącznie, jeżeli chciałbyś przejść przez całą kwalifikację ACCA, no to myślę, że trzeba by było założyć koło 3 lat.
No, to całkiem niezłe studia, bym powiedział, i takie dosyć solidne wykształcenie, które można sobie w te 3 lata zbudować.
Wiesz, w krajach anglosaskich kwalifikacje zawodowe to jest coś bardzo naturalnego, równie naturalne jak dla nas studia wyższe. To jest absolutnie traktowane mniej więcej podobnie albo nawet w pierwszej kolejności, jeżeli nie chcemy budować kariery akademickiej, no to kwalifikacja zawodowa jest pierwszym wyborem. Zresztą zdobywając kwalifikację ACCA można je połączyć również z dyplomami uniwersyteckimi uniwersytetów w Wielkiej Brytanii, więc można dwa za jednym zamachem.
To jeszcze jedno takie pytanko uzupełniające, bo te kwalifikacje poszczególne, te wszystkie poziomy, o których mówiłaś, używałaś tutaj anglojęzycznych ich nazw. Czy to oznacza, że cały ten proces zdobywania tego wykształcenia, zdobywania tych kwalifikacji odbywa się w języku angielskim, czy być może jak my jesteśmy w Polsce, to on jest dostosowany tutaj do polskiej wersji językowej?
Kwalifikacja ACCA jest kwalifikacją, którą zdobywa się w języku angielskim. I również znajomość języka angielskiego jest warunkiem koniecznym. Jest również efektem ubocznym egzaminów. Bardzo często słyszymy od naszych członków i studentów, że dzięki kwalifikacji ACCA nabrali pewności, jeżeli chodzi o komunikowanie się w języku obcym, nabrali również takiego, wyszlifowali ten angielski biznesowy, angielski profesjonalny. Te egzaminy są w pewnym reżimie czasowym, mamy około 3 godzin na zdanie egzaminów, więc no, trzeba sprawnie posługiwać się językiem. Jednak jeżeli gdzieś na przykład gramatyka nie jest twoją mocną stroną, albo boisz się o literówki, to takie rzeczy nie podlegają ocenie. Jeżeli osoba oceniająca egzamin, tak zwany marker, rozumie, co chcesz powiedzieć, obliczenia się zgadzają, sens wypowiedzi jest zachowany, to nie będziemy odejmować punktów za gramatykę czy spelling, ale tak, angielski zdecydowanie to jest kwalifikacja, która charakteryzuje osoby, które pracują w języku angielskim.
Okej. To teraz jeszcze jedno pytanie uzupełniające. Załóżmy, że przechodzę cały ten kilkuletni proces. Zdobywam poszczególne poziomy. W pewnym momencie stawiam kropkę po ostatnim egzaminie. No ale czas leci, czas płynie. Czy to jest tak, że tą kwalifikację ja mam tak jakby dożywotnio i temat mam zamknięty? Czy być może to jest tak, że na przykład co jakiś czas powinienem znowu zapukać do drzwi ACCA i powiedzieć, dobra, słuchajcie, no świat się trochę zmienia, ja potrzebuję jeszcze trochę tego bagażu wiedzy do swojej głowy dać, włączmy jakiś tam update systemu. Czy to też tak działa, czy generalnie zakończony ta kwalifikacja to jest pozałatwiana sprawa?
Nie musisz do nas pukać, to my zapukamy do ciebie i to co roku. Co roku upewniamy się, że osoby, które są członkami ACCA, rozwijają się. Kwalifikacja ACCA oznacza ciągły rozwój. To nie jest tak, że zdaliśmy egzaminy 10 lat temu, ponieważ jeżeli pracujesz w finansach i rachunkowości, to doskonale wiesz, jak ten rynek się zmienia, jak bardzo szybko zmieniają się standardy, na których pracujemy, zarówno te międzynarodowe, jak i krajowe, systemy, jak bardzo automatyzuje się i transformuje cały ten sektor. Więc absolutnie bez ciągłego doskonalenia się nie można być w ACCA, jak również nie można moim zdaniem efektywnie pracować i rozwijać się w finansach. My co roku z jednej strony sprawdzamy, a z drugiej strony udostępniamy szkolenia, warsztaty, webinary, które podnoszą kwalifikacje naszych członków. Co więcej, mamy również całą listę certyfikatów bardzo ciekawych, które odpowiadają na wyzwania współczesnego rynku, które członkowie ACCA mogą zdobywać już jakby po zakończeniu tej drogi egzaminacyjnej, czyli na przykład jeżeli chcą się profesjonalizować w takich zakresach jak data analytics, czy ostatnio sustainable development, to też są bardzo aktualne tematy, data valuation, kwestie IPSAS-u, czyli kwalifikacje dla osób pracujących w finansach publicznych. Wszystkie tego typu tematy również mamy w swojej ofercie dla członków.
No to coś czuję, że to tak naprawdę macie klientów na wiele, wiele lat, jeśli chodzi o utrzymywanie ich na odpowiednim poziomie wiedzy i samemu upewniania się, że oni są na bieżąco. Dobra, to teraz tak, no okej, przekonałaś mnie, że chciałbym się za coś takiego zabrać, to teraz gdzie najlepiej znaleźć informacje o was, żebym mógł się do was zgłosić? Jakbyś mogła mnie pokierować na właściwą stronę?
Jasne, oczywiście. Możesz znaleźć nas na stronach internetowych www.acccaglobal.com albo polska strona accapolska.pl. Oczywiście jesteśmy też w mediach społecznościowych. Nasz profil na LinkedIn to ponad 5000 osób, które mocno się wspierają, więc też zapraszamy do śledzenia naszych mediów społecznościowych ACCA Polska na LinkedInie, na Facebooku. Ja jeszcze słowem chciałam dodać o tej społeczności, bo to jest strasznie istotne.
Dawaj.
Wiesz, ten klubowy charakter, ten brytyjski charakter klubowy, o którym wspomniałam na samym początku, cały czas jest obecny w ACCA. My rzeczywiście przede wszystkim staramy się zbudować silną społeczność. Silną społeczność ludzi, którzy po pierwsze jakby zbudowali tę społeczność na tym samym. Oni mają wszyscy tę samą bardzo wysoką świadomość, co oznacza być profesjonalistą, jeżeli chodzi o finanse i rachunkowość. Przeszli bardzo długą drogę egzaminacyjną, mają te same wiedzę, kompetencje, lubią ze sobą przebywać. Mają też zaufanie do siebie. Wiesz, biznes czy współpraca biznesowa zbudowana na zaufaniu jest znacznie silniejsza, dłużej może trwać. Chętniej też podejmujemy taką współpracę z osobami, które mają podobny background do nas. Więc rzeczywiście, jeżeli chodzi o budowanie tej społeczności, to my w Polsce robimy dużo, zarówno wirtualnie, no zwłaszcza ostatnio w dobie pandemii, ale również face to face. Często się spotykamy, dajemy możliwość członkom nawiązywania interakcji, często pośredniczymy również w nawiązywaniu kontaktów. Te cztery litery za nazwiskiem, to ACCA za nazwiskiem, często pozwala naszym członkom szerzej otworzyć różne drzwi.
No, słuchaj, skoro społeczność i skoro tak dużo robicie, to, że tak powiem, nie samą pracą człowiek żyje, a jakieś imprezy robicie?
A, pewnie. Oczywiście. Zarówno są to imprezy stricte networkingowe, po prostu gdzie dajemy możliwość w miłej atmosferze, przy dobrym kieliszku wina, zazwyczaj jakiejś dobrej muzyce, po prostu porozmawiać, ponawiązywać relacje, wymienić się wizytówkami. Jak również są to też różne konferencje czy imprezy branżowe, gdzie właśnie pozwalamy naszym członkom aktualizować swoją wiedzę, spotkać ciekawych prelegentów, dowiedzieć się czegoś nowego. Takie spotkania stricte merytoryczne również organizujemy, zarówno w Warszawie, gdzie ta społeczność jest największa, jak również w Krakowie, Katowicach, Wrocławiu, Poznaniu i Trójmieście. Tam możemy się spotkać na żywo.
Okej, to mimo tego, że już parę rzeczy sobie tu powiedzieliśmy, jeszcze jedno pytanie mi przyszło do głowy, bo w trakcie naszej rozmowy padła tutaj branża GBS-owa, która stanowi jakby pewną grupę osób, które korzystają tutaj z waszych kwalifikacji. Czy są jakieś inne branże, które ewidentnie się tak jakby wyróżniają w sensie tej wielkości zaangażowania w waszą kwalifikację? Domyślam się, że najprawdopodobniej są to przedstawiciele różnych sektorów finansowych, ale być może z twojego punktu widzenia są jakieś konkretne branże, gdzie akurat tych absolwentów, tych osób z kwalifikacjami jest jakoś wyjątkowo dużo.
Jeżeli chodzi o branżę, no to zdecydowanie oczywiście wszędzie tam, gdzie potrzeba finansistów, no to tam jest najwięcej członków ACCA, czyli cała branża konsultingowa, audytowa, tak jak wspomniałeś, sektor usług wspólnych, oczywiście w zakresie finansów. No, dział finansowy jest w każdej branży i w każdym sektorze, więc w zasadzie wszędzie można znaleźć ACCA, także w spółkach Skarbu Państwa, gdzie zresztą ACCA jest tą kwalifikacją, która też uprawnia do zasiadania w zarządach, czy w różnych podmiotach publicznych, na uniwersytetach. No, wszędzie tam, gdzie działy finansowe, tam można spotkać członków ACCA. Niemniej jednak rzeczywiście tam, gdzie ten sektor usług finansowych rozwija się najbardziej dynamicznie, tam rzeczywiście też najwięcej członków i studentów ACCA można spotkać. Teraz rzeczywiście obserwujemy, to pewnie widzisz podobnie jak ja, olbrzymią transformację, jeżeli chodzi o usługi świadczone przez serwisy z zakresu finansów. Te usługi coraz bardziej są zaawansowane, coraz bardziej wyrafinowane, przechodzą na nieco wyższy, inny poziom i rzeczywiście bardzo jest duże zapotrzebowanie również na osoby z wysokimi kompetencjami, które będą umiały takimi procesami zarządzić, które będą rozumiały większy obrazek, który za konkretnymi usługami stoi. I widzimy dosyć duże zainteresowanie, jeżeli chodzi o rekrutację osób z kwalifikacjami ACCA. My również takim firmom partnerskim, które z nami współpracują, pomagamy rekrutować pracowników.
Coś mi się wydaje, że rzeczywiście tutaj zainteresowanie kwalifikacjami waszymi będzie tylko miało skalę wznoszącą, bo tak, potwierdzam, szczególnie sektor centrów usług wspólnych poszedł coraz bardziej w zaawansowane usługi finansowe i też analizy finansowe i tak dalej, i tak dalej. No a to jest to, co jakby nie było, jest ujęte w waszych kwalifikacjach. No cóż, za dzisiaj Ci bardzo, bardzo dziękuję. To była mega interesująca rozmowa i mamy za sobą wprowadzenie do świata ACCA, spółki, która na rynku jest już ponad 100 lat. Moim gościem dzisiaj była Agnieszka Jarosz z ACCA. Dziękuję.
Dziękuję.